Sikora modraszka. Przebywa we wszystkich rodzajach lasów, a także parkach, ogrodach i sadach. Łatwo rozpoznawalny ptak, o krępej sylwetce i dużej głowie, z bardzo krótkim dziobem, przystosowanym do kucia w spróchniałym drewnie, dłubania w korze oraz rozdziobywania nasion i zbierania owadów z liści i kory. Jest mniejsza od wróbla. Upierzenie brzucha jest żółte, z niewielką, czarną plamą. Grzbiet oliwkowo-zielony. Głowa jest biała, z granatowym śliniakiem na gardle oraz paskiem ocznym i niebieskim, biało obrzyżonym wierzchem głowy. I właśnie bogatka, która jest nieznacznie większa od sikory modrej, przegania małą kuzynkę. Naszym kolejnym gościem jest sikora uboga. To drobny ptak z dużą głową, wielkości sikory modraszki, choć mniejsza od wróbla. Na swoje siedliska najchętniej wybierają podmokłe lasy liściaste, z dużą ilością martwych drzew.